I w dzisiejszym odcinku gramy w Bedwarsy. Ogólnie jest to pierwszy odcinek, więc no. Ale mam nadzieję, wam się spodoba i sorry za moje umiejętności, ale nie umiem grać w Bedwarsy, <laughs> więc życzę miłego oglądania, tak? Okej, więc jesteśmy już w poczekalni. Nie wiem. Ogólnie to gram na Mineberry, więc i gram w mieczki. Więc czemu nie? Nie grałam jeszcze na tej mapie, tak mi się wydaje. Chociaż ja dawno nie grałam w... <coughs> Boże, co jest z moim głosem, kurde. Dawno nie grałam w Bedwarsy, więc no, ale mam jakieś zepsute coś, co jest grane. Ej, co jest? A tu są, dobra. Ej, co jest? Dobra, trzeba budować jakieś łóżeczko, kurde. Gdzie są diaksy tutaj? Co jest grane? Co to jest za mapa, wytyfy? Dobra, ja ogólnie nie umiem się budować, więc no. Dobra, budujemy się na diaksy. Mam nadzieję, że nikt z tamtej strony nie buduje. Nie wiem, nie widzę takiego chyba. Czym to budowałeś? Tak mało drewnem. Okej. Dobra, lecimy. Tu masz 4. Kurde, dobra, walić to żelazo. Dobra, lecimy dalej. Mam nadzieję, że nikt się jeszcze tam nie dobudował, bo ja nie umiem walczyć, to też... No, ogólnie nie umiem grać w Bedwarsy, więc... No, mam nadzieję, że nikt się tam jeszcze nie do... Już jest, co ja robię w ogóle? Wytyfy. No, mniejsza. Ile? 3? Spoczko. Gdzie są tamci? Aha. To ci jeszcze nie dobudowali. Śmiesznie. A czekamy na czwartego, to kupimy sobie ostrość. Chociaż nie wiem w sumie jak na tym serwerze za ile jest ostrość, za ile jest w ogóle co. Ale wydaje mi się, że ostrość jest wszędzie za 4, tak mi się wydaje. Nie wiem. Ale dobra, lecimy. Boże, ale mamy łóżko obudowane. Co jest grane? Czy czerwony na nas leci, czy mi się wydaje, czy ja jestem po prostu ślepa? Nie Nie. Dobra, to git. O Boże, 8? Okej. <laughs> Okej. <laughs> Jakby. Sorry. Czy lecimy na emerald, czy jak? Co robimy? Żółty. Chodźmy do żółtego. Co o tym myślicie? <laughs> Co jest grane? Co jest? Ktoś spadł. O, to mój typ, dobra. Ej, bo ogólnie tam jest żółty. Czekajcie, napiszę. Yellow. Co się dzieje? Boże. Mój typ spadł? Mhm. Hello. Hello, bro. Hello. Hello. Na, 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 na. A to jest... Chodź tu, chodź tu. Myślałam, że spadł. Dajesz, dajesz. <laughs> Bo żartowałam z tym, dajesz, dajesz. Ja nie idę do ciebie, ja się za bardzo boję, wiesz? Ja jestem za bardzo bojąca, wiesz? Ja nie umiem tak. Co ty robisz? Ej, on jest głupi. Dobra, weź ogólnie się tu bij z tym, z czerwonym, nie? Bo czerwony się tu buduje. A ja se stąd pójdę, co? Bo ja jak zacznę się bić, to przegram. No, ogólnie to myślę, że w tym odcinku zagramy sobie jedną rundkę, bo więcej to myślę, że dosłownie nie da. Więc no. Po co ja to kupiłam? Już sama nie wiem, co ja chcę kupić. A, coś się stało. Czerwony, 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 czerwony. Czerwony, czerwony, hello. Gdzie on jest? Zabuduje się teraz wszystko wełną, człowieku, nie przesadzajmy, tak? Jest git. Mamy bazę ochronioną jakoś, więc jest git. Ruszmy się. No, git jest. Trzeba lecieć na tamte diaksy, co tam mieli. Boże. No. O. S. Wełny troszkę weźmiemy i na razie nic, bo no. Tak. Lecimy na te diaksy. Trzeba kupić ostrość.
7! To jeszcze jeden, idealnie S. Co jest? Da się tu przybliżyć? Da się nawet Bedwarsa przybliżyć, dobra. Jeszcze każdy ma łóżko! Co jest grane? Ja teraz spadnę. Ja wam mówię, że ja spadnę teraz z tymi diaksami. Dobra, jest postęp. Jest postęp. <gasps> Boże, ja to przegram. Ja mam 8 diaksów. Mam 8. Dobra, nie wiem, kurde, wywaliłam jeszcze miecz. Kurde. Dobrze, że łóżka nam przynajmniej nie rozwalił. Gdzie jest mój miecz? Wywalił, kurde, rączką. Czemu ty powalisz rączką? Bro, no zabij się! Gdzie są moje kurde ci? Boże. Co jest grane? Co jestem z jednym? Nawet nie mam wełny żadnej. Chyba nam jeszcze nie niszczy tego łóżka, tego. Umrę zaraz, wiecie? Kurde. No, przegrana runda, nie? Ja to nie umiem jeszcze w to grać. Dobra, tu się zapisuje to git. To sobie kupimy to, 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 to. I tak tego nie użyję, więc zakupimy to jeszcze, a czemu nie? Czemu by nie, tak? Czemu by nie? <clears throat> Boże. Jeszcze to sobie kupimy. Typ miał ten. No kupimy sobie jeszcze to, a czemu nie? To jeszcze sobie kupimy. Co tam jeszcze za Boże. No. Knockback. Dobra, to... Ile to kosztuje? 8, mam 7, no idealnie. Czwarty wciąż jest, więc dobry git. To kupimy sobie jeszcze to. I to wszystko. I to trzeba dodać tu, trzeba dodać tu, trzeba to, to, to. Tak. Chociaż myślę, że to będzie tak. Dobra, git chyba, co nie? To odłożymy sobie, bo no tak. To bo ja nie mogę tego mieć. <clears throat> Więc no. Czerwoni mają łóżko. Dobra, lecimy po te diaksy, zobaczyć, czy jest. To jest chyba nasz, dobra. Ja się strasznie tutaj chodzić po takich miejscach, jak już nie mam łóżka, to znaczy, jak już nie mam łóżka, bo ja jestem taka, że ja lubię sobie ładne z tego od razu. Więc tak. Ile? 12! Co jest grane? Boże, dobra, kupujemy ostrość, nie? Wygrywamy tą rundę po prostu. Dobra, ale mniejsza. Dobra, teraz idziemy znowu do bed. O! O, zielony, zielony. Żeby łóżko jest. Przez czerwonego, to znaczy, że go nie ma w bazie. Of course, nie? Nie, tylko to nie. Dzięki. Gdzie nam? Gdzie nam to? Dobra. Przeżyjemy. Dlaczego? Nie chcę to odłożyć, halo. Tego nie użyć. Się zastanawiam, że się przejdzie. Poczekaj, jest trochę więcej golda. Na szczęście nikogo na środku nie ma, więc to jest git akurat. Tam już są, widzę. Tu nie ma. Serio? Że dwa są tylko? Dobra, przeżyjemy może jakoś. Chyba że tutaj też są ci mówię. Jeden. Dobra, poczekamy. Dobra, jednak nie czekamy. Dobra, jednak nie czekamy. Jednak nie czekamy. Nie, jednak nie czekamy. Ja. Dobra, walić. Dobra, lecimy do tego, taka emerald.
Wiecie, o co chodzi, nie? Szybko, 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 szybko. O Boże, zawał, nie strasz mnie tak, człowieku, nie strasz mnie tak. Dobra, jest git, nie? Trzeba wywalić łóżko czerwone. O, tylko czerwoni zostali, trzeba im wywalić łóżko. No tylko, że ja im nie wywalę, bo no, bo tak, tak. Mhm. Lecimy. Planuję sobie kupić zbroję. Mam 3, a to on ma... Jakoś mi się język dzisiaj plącze, co jest grane? On mi dał chyba 2 albo 3 też, to może będzie już, nie wiem. Szczerze nie wiem. Ale no. O nie! Ja to przegram sama. Ej, nie, ja to sama <laughs> przegram. Dobra, kupujemy żelazny, diamentowy miecz. Trzeba kupić ten, Boże. Nie wiem nawet co. Pff, 24, dobra, to kupujemy to i wymieniamy z tym. Trochę więcej strzał. Dobra, jeszcze jedno kupimy. To i myślę, że nie wiem. Dobra, to kupimy. Bez sensu, ale okej. To są wszystkie A mogę jedno, dobra. 20 speeda. Nie wiem, czy to, czy to. No dobra, bierzemy to, walić. Tak tego nie wygramy, więc jakby no. Tego to ja nie potrzebuję. Gdzie są czerwoni? Lecimy do czerwonych, nie? Kurde, od razu. Tu jeden chyba był, ale nie wiem, wiecie?
Myślałam, że spadł. Gdzie oni są? O, idzie. Sorry. Ej, jeszcze jeden został. Tylko że nie mam zielonego pojęcia gdzie. No. Trzeba kupić troszkę fireballów, nie? Wiecie, o co chodzi. No, no, no. S, S, S. Ej, dosłownie pierwszy raz w życiu chyba wygrałam w Bedwarsy. Ogólnie to dzięki za oglądanie i no. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!